Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Rafero, a to jest nowy, świeży tytuł Grid 2. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.
Hej stary, ciężko pracowaliśmy, by zajść tak daleko. Zachowaj spokój i jedź tak jak zazwyczaj, a na pewno zostaniesz zauważony.
No dobrze, ale ja dopiero zacząłem. Fajnie, podoba, już mi się podoba. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt trudne. Bo
Ktoś wpadł przed tobą w poślizg.
no to zajebiście, tylko mnie to cieszy. Gramy oczywiście na ustawieniach ultra. Kurwa. Oczywiście grafika jest bardzo ładna.
To ostatnie okrążenie. Póki co jesteś trzeci.
No to zajebiście, kurwa. A nie, to sobie wrócimy.
Jest masa rzeczy, które podczas wyścigu mogą pójść nie tak.
No i zajebiście.
Zastanówmy się, co można było poprawić. Wybierz moment, od którego chcesz zacząć i wciśnij przycisk retrospekcja.
Dobra, powiedzmy tutaj.
Ostatnie okrążenie.
Dobra. Powiedzmy, że jest ok. Mam nadzieję, że wygram, chociaż się nie zanosi. Kiepsko jeżdżę. <laughs>
Nie strać teraz głowy, to będzie najważniejszy finisz w naszej karierze.
O, drugie miejsce może być chyba, nie?
Poszło ci rewelacyjnie. Publiczność szaleje. Nie byłem w stanie policzyć wszystkich telefonów, którymi cię nagrywano.
Mogło być lepiej.
Teraz na pewno ktoś nas doceni. Zobaczysz.
A można powtórzyć wyścig, bo coś mi słabo poszło.
Mówi Patrick Callahan. Widzę, że twoje filmiki wywołały niezłą burzę wśród miłośników wyścigów. Zdobyłeś całkiem niezłą grupę fanów.
Człowieku, ja mam 9 widzów, o co tobie chodzi?
Poszukuję kierowcy z aspiracjami, który pomoże mi w pewnym przedsięwzięciu. Jeśli zainteresuje cię moja oferta, będziesz mieć okazję uczestniczyć w serii wyścigów na niespotykaną dotąd skalę.
No super.
Nie musisz decydować się już teraz. Załatwiłem ci możliwość treningu na torze Indianapolis Motor Speedway. Korzystaj z niej do woli i rozważ moją ofertę. Odezwę się za kilka dni.
Okej. Będę czekał na twój telefon. Ciekawe jak będzie.
Ogólnie gram, tak jak mówiłem, na ultra.
Mówiłem, że twój ostatni wyścig wzbudzi sensację? Słyszałeś o Patricku Callahanie? To właśnie z jego powodu tu jesteśmy.
Dzwonił do mnie.
Chcę zorganizować światową serię wyścigów, która będzie globalnym fenomenem. A przynajmniej on tak twierdzi. Dziś jest dzień testowy. Pokaż Patrickowi, na co cię stać.
Chamska reklama Intela.
Zanim wciśniesz gaz do dechy, spróbuj zapoznać się z trasą.
Spoko, leszczu.
Za tym szerokim lewym wirażem na nasypie czeka cię paskudny zakręt w lewo. Zjedź na prawo i wypatruj znaczników odległości. One pomogą ci ocenić, kiedy zacząć zwalniać.
Które to prawo?
Zmniejsz prędkość i zacznij wypatrywać znaczników. Inaczej przestrzelisz zakręt. Dobra robota. Świetnie wyczułeś punkt hamowania. Dobra, pora na drifty.
Dzięki.
Rozpędź się porządnie, wciśnij hamulec i gwałtownie skręć przed wejściem w zakręt. Trzymaj zakręt, aż auto zarzuci tyłem. Będziesz musiał dodać gazu, żeby utrzymać drift.
Aha, okej. Rozumiem.
Przygotuj się. Na następnym zakręcie wejdź w drift. Niezła prędkość i solidne wykonanie. Prowadzisz jak mistrz.
Aha. Właśnie widzę. Fajny, podoba mi się ten Mustang.
Zakręty za mostem są odrobinę ciaśniejsze, dlatego nie wahaj się odjąć trochę gazu, jeśli zajdzie taka potrzeba.
Okej.
Przed wejściem w zakręt zredukuj prędkość, a następnie pilnuj tyłu. Jesteś na ostatniej prostej. Pora docisnąć gaz do podłogi.
Kiepsko mi poszło, wiem, że jeżdżę jak ciota, ale wolę shootery, szczerze mówiąc.
To było naprawdę imponujące. Patrick na pewno się do ciebie odezwie.
Super. No i
Jeśli
zakończ sesję, okej. No, także to jest świeżynka. Jeżeli chcecie jakichś więcej filmików, to wiecie, piszcie w komentarzach, subskrybujcie, lajkujcie, co tam chcecie w sumie.
Interesuję się wyścigami od dość dawna. Twój występ w Chicago skłonił mnie, by dać ci możliwość przejechania się po torze w Indianapolis.
No ja też.
Mam dla ciebie propozycję.
No dawaj.
Marzy mi się coś, co nazwałem World Series Racing. Wyobraź sobie maniaków prędkości ze Stanów, mistrzów techniki z Europy i azjatyckich królów driftu uczestniczących razem w zawodach. Nagrodą jest tytuł najlepszego kierowcy świata. Potrzebny nam jednak impuls, ktoś, kto będzie gwiazdą. Na tym polega twoja rola. Weźmiesz udział w wyścigach przeciwko kierowcom z najlepszych klubów w Stanach.
To zajebiście.
Gdy już uda nam się przekonać kluby, podpisać umowy z ich kierowcami i zdobyć ich fanów, wówczas zorganizujemy własne zawody.
Czyli chcesz mnie wykorzystać, tak?
Potrzebne mi twoje dane osobowe, żeby moi ludzie mogli sporządzić umowę. Mam przeczucie, że wszystko się uda. Do dzieła.
Ero. Okej, powiedzmy, że tak. Potwierdzamy elegancko. Wiek. Okej. Na pewno nie. Jest Polska. Jak nie ma Polski, no to to jest niedopracowana gra, a jest Polska. Okej, kontynuuj. No kurwa, Rafał musi być. No, dopracowali polską wersję, widzę. <clears throat> Stwórz nowe RaceNet. Nie no, po co mi to? <laughs> Okej, no waham się między bardzo niskim a niskim. Wiecie, tak żebym... A, najwyżej się później no. Najwyżej się później zmieni na wyższy, jak będzie za proste.
Na początek otrzymałeś zaproszenie od New Union Race Club i ich największej gwiazdy Harrisona Cartera.
No i co?
Jeśli dasz mu popalić, z pewnością zainteresuje go propozycja współpracy.
Czyli mam mu skopać dupę, a on mi wtedy jeszcze da coś w zamian, tak? Aha, okej. Rozumiem, spokojnie. Dobra, okej, niech będzie.
Podczas wyścigów twoim celem jest przekroczyć metę, nim zrobią to konkurenci. Musisz dać z siebie wszystko, by wyprzedzić rywali i zdobyć miejsce na podium.
Dobra, skończ pierdolić takie banały. Przecież wiadomo, że o to chodzi w wyścigach, nie? To co, przejedziemy się, nie? Wiecie, to jest pierwszy look, ja pierwszy raz to odpaliłem i od tego pierwszego wyścigu praktycznie widzicie, jak w to gram. Mam nadzieję, że wam się to podoba.
Unikaj skał, kęp traw i przydrożnych rowów. Mogą one spowodować poważny wypadek.
No co ty pierdolisz, naprawdę? No. Ale będziemy napierdalać tutaj, gaz do dechy.
New Union to jeden z najlepszych amerykańskich klubów wyścigowych. Jeśli chcesz zwrócić ich uwagę, zajmij miejsce na podium.
No to dlaczego o nich nigdy nie słyszałem? <laughs>
Jesteś prawie w pierwszej trójce, niewiele ci brakuje.
No kurwa, no. Ale muszę powiedzieć, że grafika jest nawet w miarę fajna. O kurwa! No to będzie retrospekcja. Dobra, okej. Ale jakoś tam jadę. Wiem, kiepsko mi idzie. Teraz chwila skupienia. No i tak ma być.
Dobra, Rafał, jesteś na prowadzeniu.
No kurwa, no jasne. <laughs> Tylko jak długo. <laughs> Nie no, ta polska wersja jest genialna. Jeszcze na Steamie dostałem w ogóle zniżkę. Chyba mnie lubią. Bo zamiast 30 funtów zapłaciłem tylko 26. Także
Wygrałeś pierwszy wyścig. Dobra robota.
tak, to był pierwszy wyścig. No cóż. Będę się powoli z wami żegnał. I jeżeli chcecie więcej filmików, to piszcie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, co tam chcecie. I zostawiam was z moimi fanami. Do zobaczenia, cześć.